Minęła kilka tygodni, pozornie nic się nie działo, ale koleżanki w pracy zaczęły zauważać pewne zmiany w zachowaniu i wyglądzie Danusi. Obowiązki zawodowe wypełniała wciąż bez zarzutu, ale powoli stawała się jakaś inna. Rozmawiała z nimi z większą pewnością siebie, była bardziej stanowcza i energiczna, nie pozwoliła już nikomu traktować się z góry. Co więcej, zaczęła nosić pantofle na wysokim obcasie i ubierać się w coraz to modniejsze szmatki. A gdy raz przyszła do pracy z makijażem i prosto od fryzjera, zrozumiały, że coś tu jest grane. E, na pewno kogoś ma, orzekły zgodnie, inaczej być nie może. Tylko potajemny kochanek może wprowadzić w życie mężatki tego rodzaju zmiany. Okazało się, że jest naprawdę atrakcyjna. Kulczycki z dyrekcji zarządu tak się na nią zagapił, że wpadł na wiadro z brudną wodą. Sprzątaczka akurat zmywała podłogę i rymnął jak długi na kamienną posadzkę, uderzając w nią boleśnie kością ogonową, a zawartość wiadra chlusnęła szczodrze na jego nowy garnitur z Adama, rujnując piękne wełniane spodnie w kolorze kawy z mlekiem. Danka zauważyła oczywiście wrażenie, jakie wywołuje w mężczyznach jej odmieniona aparycja. Lecz najbardziej zdziwił ją fakt, że ona sama to lubi, że sprawiają jej przyjemność te zmiany, pełne pożądania spojrzenia mężczyzn, zazdrości kobiet, i dziwiła się sobie ogromnie, że do tej pory tak mało uwagi przykładała do swojego własnego wyglądu. Postanowiła wypróbować w praktyce, jak to działa. Pozwoliła zaprosić się na kawę właśnie Kulczyckiemu, może trochę jako zadośćuczynienie za jego zalane spodnie i uszczerbek na honorze. Nic więcej, dwa spotkania przy Małej Czarnej, bez żadnych zobowiązań i już po dwóch tygodniach jej kierowniczka została skierowana do prowadzenia nowo otwartych delikatesów w innej części miasta. A tutaj kto został mianowany na stanowisko kierowniczki? Ona sama. Okazało się, że ma naturalny talent manipulowania mężczyznami, czego nigdy wcześniej u siebie nie podejrzewała. Jedyną osobą, która nie zauważyła zmian następujących w Dance, był Jakub, jej mąż. Naukowiec zamiłowania, po powrocie z wieczornych zajęć na uniwersytecie zjadał pospiesznie przygotowany przez Danusię obiad i po krótkiej wymianie zdań o wydarzeniach dnia, podczas której myśli jego błądziły gdzieś w obłokach matematycznych formułek, zamykał się w swoim pokoiku, który nazywał pracownią, zapalał stojącą na biurku lampę i pogrążał się wraz ze swoimi książkami i zeszytami w świecie całkowicie Dance nieznanym, w świecie cyfr i równań matematycznych.
Do tej pory Danka była niezmiernie dumna ze swego męża, zwłaszcza że kompletnie nie rozumiała tematów, którymi on się zajmuje. Budziły one w niej trwogę i szacunek, jak alchemia lub nauki czarnoksiężników w wiekach średnich. Teraz jednak jej stosunek do Jakuba uległ zmianie. Jego świat matematycznej magii wydał się jej absurdalnym nonsensem i bezużytecznym marnotrawieniem tak cennego przecież czasu. Przemknęła jej nawet przez chwilę myśl, czy nie warto byłoby może wymienić go na jakiś bardziej rozrywkowy model męża, ale po krótkim namyśle zdecydowała się zaczekać. Właściwie to mąż, taki jak Jakub, jest prawdziwym skarbem. Wie, że żona istnieje, ale prawie jej nie widzi. Tak, lepiej pozostawić go w spokoju. Dzieci nie mieli. Jakubowi to nie przeszkadzało, może nawet o tym nie wiedział, a Danka dla zaspokojenia swoich potrzeb macierzyńskich kupiła sobie świnkę morską, którą nazwała Mancia. Karmiła ją codziennie i codziennie oczyszczała jej klatkę, a wieczorem wyjmowała Mancię z klatki, pieściła ją i przemawiała do niej na dobranoc. Gdy właśnie niedawno tak bawiła się z Mancią wieczorem, stało się coś strasznego, coś, co wstrząsnęło Danką do głębi. Przytuliła ciepłe futerko świnki do swojej twarzy i muskała wargami jej kark, czując końcami palców bicie małego serca, pompującego do żył gorącą krew zwierzątka. I wtedy zaszło coś niewytłumaczalnego. Zęby Danki zagłębiły się w karku świnki, a ona poczuła na swoich ustach gorący smak krwi. Świnka kwiknęła cienko z bólu i znieruchomiała przerażona. Danką wstrząsnął jakiś spazm dziki, podobny do orgazmu. Niemożliwa do opisania rozkosz spłynęła na nią gdzieś z zewnątrz i obie z Mancią zastygły, tak jak para kochanków po zakończonym właśnie akcie miłosnym. Danka poczuła się niebiańsko wręcz dobrze. Posmarowała ranki na karku Manci spirytusem salicylowym, wycałowała ją i włożyła z powrotem do klatki. Sama umyła się, położyła do łóżka, na próżno próbując zrozumieć, co się właściwie stało. Następnego dnia, gdy przypomniała sobie wczorajszy wieczór, pomyślała, że miała jakiś okrutny sen. Wyjęła Mancię z klatki i obejrzała dokładnie. Zwierzątko miało na karku dwie ranki, jakby ktoś nadciął mu skórę ostrym nożem. Poza tym czuło się dobrze. A więc to prawda, pomyślała Danka, ja ją naprawdę ugryzłam. Poczuła straszne wyrzuty sumienia, tak jak po popełnieniu jakiejś ciężkiej zbrodni.
No ale przecież świnka żyła. Trochę była może zaspana i tylko tyle. A skąd się wzięła ta niezwykła przyjemność, którą wciąż pamiętała ze wstydem? Nigdy nie zauważała przedtem u siebie najmniejszych objawów sadyzmu czy czegoś takiego. Co jej wczoraj odbiło? Może powinna pójść z wizytą do psychiatry? Gdzieś musi się kryć wytłumaczenie takiego barbarzyństwa.